W domu pielęgnacyjnym Stowarzyszenia imienia doktora Edmunda Wojtyły w Wadowicach dobiega końca kolejny dwutygodniowy turnus opiekuńczy. Dom przy ulicy Barskiej to miejsce, gdzie wolontariusze opiekują się osobami przybywającymi tu zarówno na pobyt dzienny, jak i całodobowy. Wielkim orędownikiem powstania tego miejsca była pani Stanisława Wodyńska, obecna prezes stowarzyszenia.
Proszę Państwa, znajdujemy się w domu pielęgnacyjnym imienia doktora Edmunda Wojtyły w Wadowicach. W tej chwili w części parterowej domu pielęgnacyjnego, gdzie odbywa się pobyt dzienny. Poza tym od 1 października w naszym domu rozpoczęły się turnusy opiekuńcze z projektu wojewody małopolskiego wraz z ośrodkami pomocy społecznej z całego województwa. W tym roku przyjmiemy 60 osób podopiecznych, w przyszłym roku 100 osób podopiecznych. Turnus się zaczyna, jak już powiedziałam, od 1 października 2014 roku do 30 czerwca 2015 roku. Turnusy te mają za zadanie opiekę nad osobami niesamodzielnymi, które wymagają 24-godzinnej opieki, a poza tym mają na celu odciążenie opiekunów, którzy przez 24 godziny opiekują się swoimi podopiecznymi, czy to na odpoczynek, czy na załatwienie własnych spraw osobistych. Poza tym w naszym domu jest rehabilitacja lecznicza, która wspomaga naszych podopiecznych. Staramy się, aby nasi podopieczni, że tak powiem, byli uruchamiani w ciągu dnia, a łóżko, żeby służyło do wypoczynku nocnego. Poza tym jest profilaktyka zdrowotna. Posiadamy aparaturę wysokospecjalistyczną do tej profilaktyki. Jest to aparat Dopplera oraz aparaty do mierzenia ciśnienia, poziomu cukru, no to jest wiadomo. Poza tym posiadamy też własne EKG. Aparatura wysokospecjalistyczna została zakupiona z TAC z 11 listopada. Od 10 lat ksiądz proboszcz Tadeusz Kasperek zainicjował tacę ze święta 11 listopada i ta taca zostaje przeznaczona na właśnie tą aparaturę. W tym roku zakupimy z ofiarności tej mszy świętej, Święta Niepodległości, dwa aparaty do tlenoterapii, które po prostu ratują ludzkie życie, a których mamy wciąż za mało.
Ponadto nasze stowarzyszenie stara się o to, aby poszerzyć rehabilitację o podziemie naszego domu pielęgnacyjnego i może na ten temat powie pani doktor Huczyńska, która ma duży wkład w pozyskiwanie środków, czy to rzeczowych, czy to środków finansowych. Także przekazuję mikrofon pani doktor Huczyńskiej.
Więc postanowiłyśmy w podziemiach tegoż budynku wyremontować te podziemia oraz tam stworzyć z jednej strony gabinet hydroterapii, który jest niezbędny w prowadzeniu prawidłowej i pełnej rehabilitacji, oraz wybudować grotę solną. Grota solna jest to pomieszczenie służące do rehabilitacji głównie osób alergicznych, osób ze zmianami w układzie oddechowym, dzieci, które chorują bardzo często na rozmaite dolegliwości ze strony zarówno górnych, jak i dolnych dróg oddechowych. Jest to terapia uznawana, no na przykład groty solne w Wieliczce, nawet same sanatoria w Bochni czy Wieliczce. No trudno, żeby nasi mieszkańcy dojeżdżali tak daleko. Chcemy tutaj na miejscu ten sposób rehabilitacji wprowadzić. Z kolei hydroterapia, czyli terapia przez wodę, jest terapią bardzo ważną dla osób z rozmaitymi dolegliwościami ze strony narządu ruchu z jednej strony, ale także dla osób z nerwicami, z dolegliwościami natury sercowej. I mamy nadzieję, że dzięki darczyńcom, o których się stale staramy i których prosimy o pomoc, uda nam się ten dział rehabilitacji otworzyć. Specjalistów, którzy by tym się zajmowali, mamy wyszkolonych, chętnych do pracy za symboliczną prawie że złotówkę. Także myślę, że mieszkańcy nasi będą mogli po pewnym czasie, trudno powiedzieć, kiedy nam się to uda zrobić, chcielibyśmy jak najszybciej, będą mogli korzystać z tejże terapii.
Prace remontowe w podziemiach budynku przy budowie gabinetu hydroterapii i groty solnej już się rozpoczęły.
Myślę, że na temat korzyści wynikających z rehabilitacji opowie nam jeden z naszych pacjentów. Miło mi bardzo pana widzieć w takiej znakomitej formie. Także proszę opowiedzieć nam o swoich poprzednich dolegliwościach i o stanie obecnym. Czy jest pan zadowolony z terapii?
Ja oczywiście jestem zadowolony. Jestem ostatnio po udarze. Byłem w szpitalu w Oświęcimiu, w Suchej I w Wadowicach na geriatrii i teraz przystąpiłem do rehabilitacji na ulicy Barskiej w Wadowicach. Jestem cholernie zadowolony z pobytu, bo tu jest bardzo dobra opieka i rehabilitacja przespaniała. I mam jedzenie, mam wszystko i od 8 do 16, no i więcej już nie mam nic do powiedzenia.
Ja chciałam jeszcze wyjaśnić Państwu, że Pan korzysta z rehabilitacji w ramach tak zwanego pobytu dziennego. To znaczy mieszkańcy Wadowic i okolic mają możliwość spędzenia tutaj tych kilku godzin, o których Pan wspomniał, i skorzystania z rehabilitacji i wspólnego pobytu łącznie z życiem towarzyskim, kulturalnym i rozrywkowym.
Dom pielęgnacyjny przy ulicy Barskiej w Wadowicach to prawdziwy, żywy pomnik świętego Jana Pawła II, z którego korzystają osoby dorosłe, chore, często po wypadkach lub innych urazach.
Jak Państwo widzicie, turnusy opiekuńcze cieszą się bardzo dużym powodzeniem. A są tutaj osoby głównie ze schorzeniami neurologicznymi, schorzeniami związanymi po urazach, a są również i pacjenci z Alzheimerem.
No bardzo dobrze jest, zadowoleni jesteśmy, jest ciepło, jedzenie bardzo dobre, chodzimy na spacery. No tak jest, zadowolony bardzo.
Cieszę się. Skąd pan jest?
Za górnika.
Główną rolę w opiece nad naszymi podopiecznymi pełnią pielęgniarki. Pielęgniarką koordynacyjną jest pani Danuta Jaszczuk. Pozostałe pielęgniarki to są pielęgniarki, które na co dzień pracują w szpitalu i tu świadczą opiekę nad naszymi podopiecznymi bardzo ofiarno. Oprócz tego są jeszcze opiekunki medyczne i są też osoby, które są na bezrobociu. Zajmujemy się terapią zajęciową. Te osoby, które tutaj mamy na tej sali, akurat nie ma z nimi kontaktu słownego, dlatego też nie korzystają z biblioteki.
Mamy 15 podopiecznych, z paroma jest taki kontakt słowny utrzymany, siedzą na wózkach, są w większości samodzielni, natomiast troszkę osób jest takich, które wymagają dużej pomocy, no i kontaktu jako tako z nimi nie ma, no ale są fajni, można z nimi porozmawiać po swojemu, w ich języku, no i jest super. Dziękuję.
To tylko pielęgniarka tak może się wyrazić o swojej ciężkiej pracy. Chcę jeszcze dodać, że mamy tutaj osadzonych Wolontariusze z zakładu karnego, których opieka jest nieodzowna, oni głównie pomagają w dźwiganiu naszych podopiecznych, czy do kąpieli, czy przełożeniu na wózek. Chcę zaznaczyć, że zarząd stowarzyszenia w składzie w tej chwili czteroosobowym nie pobiera żadnego wynagrodzenia, czyli też jesteśmy wolontariuszami.
Oczywiście powstanie tego miejsca było możliwe dzięki dużej pomocy osób o wielkim sercu.
Jak widzicie Państwo, obiekt przy ulicy Barskiej 17 pełni służebną rolę wobec wielu mieszkańców i wielu osób potrzebujących. Myślę, że mieszkańcy Wadowic doceniają ten nasz wkład w troskę o ich bezpieczeństwo i dobry stan zdrowia. Oczywiście wiele zawdzięczamy także pani burmistrz Ewie Filipiak, która wspierała zawsze nasze działanie. Mam nadzieję, że rozsądni mieszkańcy Wadowic nie dopuszczą do zaprzepaszczenia tej działalności, nie dopuszczą do tego, żeby papieskimi Wadowicami, miastem, gdzie urodziło się kilku świętych, a ostatnio taki wybitny święty, kierowała osoba, która neguje istnienie Boga. Myślę, że mieszkańcy nie dopuszczą także do tego, aby w naszym mieście rozwinął swoje skrzydła związek promujący narkomanię, wolne konopie. To będzie rzeczą niesłychanie szkodliwą i tragiczną dla młodzieży, która omamiona pseudowolnością chciałaby jakichś radykalnych zmian. Myślę, że mieszkańcy Wadowic postawią na dalszy rozwój, na dalszą współpracę wszystkich ludzi i życzliwość wzajemną.
Warto dodać, że z różnych form pomocy, jakiej udziela dom pielęgnacyjny, korzysta rocznie ponad 1000 osób.